Wsiada się w autobus, tam jakiś co idzie do Łagiewnik, w stronę Łagiewnik.
A, no, no, no.
W tych lasach.
No i tam się wysiada chyba na drugim czy trzecim przystanku i po lewej stronie zajebisty taki piękny kurwa jest zajazd. Na dole jest knajpa, a u góry burdel.
Ale po ile biorą?
Co? To zależy jaka kurwa jest, ile tego, no. Jak młoda, jak stara, co można w piździe klaskać, no to chuj, to bierze tam 20 czy 30 zł.
O kurwa.
No. A jak młodka, mewka młoda, taka, co ma piczkę ciasną, co ledwo wejdzie w wawrząd, <laughs> to wam mówię, to ona bierze nawet i stówkę weźmie, no, ale się pierdoli 3 godziny, no.
Cześć, Irek. No właśnie. Ale...
To wtedy trzeba wiagrę wziąć, to będzie chuj stał jak sosna. To i aż kurwa iskry będą z futrówki szły.
No.